Yo, siemano, tutaj Skorpion, witam się z wami po już prawie półrocznej przerwie. Tak dla ciekawskich, nagrywam ten film trzeci raz. Tak, trzeci. I jak teraz mi się nie uda, to już nie wiem, co zrobię. Zwariuję chyba. Dobra, szybko teraz pokazujemy. Arkadiusz Głowacki, Wisła, Adam Dach, Górnik, Starzyński z Ruchu, ktoś tam z Lecha, wolę się nie ośmieszać czytając, Woźniak, Pizga, zarąbiste nazwisko, nie? Dobra, teraz takie. Kaczmarek, Kucia, Bąk, Milcarz. Wiem, że teraz możecie pomyśleć, jaki Skorpion nie szanuje w ogóle kart. Szanuję, ale pod spodem mają miękko, to nic im się nie stanie. Podbeskidzie brakuje mi jednej karty do pełnego składu. Widzę tak samo. To były te akurat herby i Lech Poznań. Dobrze, teraz limity. Jedna, którą chyba macie wszyscy. No nie powinniście. Wiśniakow. I teraz dwie limitki ze starter packu. Inaczej mega zestaw startowy. Jakby to zrobić, żeby było wie widać. Aha, mam problemy małe. No wiecie, pierwsze filmy są zawsze najgorsze. Teraz jeszcze długo nie nagrywałem, bo mi się nigdy nie chce filmu wrzucić, rozumiecie to? Mój pierwszy kluczowy zawodnik, Oyama. I teraz trzech kluczowych zawodników, których zdobyłem w ciągu 3 dni. Pierwszy ze Śląska, z Lecha. Nie wiem kto. Teraz Papadopoulos z Zagłębia Lubin, nie Lublin. Marco Paixão, Śląsk Wrocław. Top mistrz Legii Warszawy, bo nie Krakowa. Rafał Murawski, Lech Poznań. Trafił mi się w starter packu. I moja najcenniejsza dla mnie karta Kuba Kosecki. A właśnie, jakbyście się pytali, widzieliście na moim nadgarstku coś żółtego. To jest po prostu to, opaska z Bravo Sport. Akurat wziąłem Borussię, bo nic innego nie było. Widzieliście tam po tle mi mucha skacze. Dobra, no to coś jeszcze dodać? Nie wiem.
I właśnie, piszcie w komentarzach, za kim jesteście, za Barcą czy za Realem. A nie, ja zrobię coś takiego. Napiszę komentarz Barcelona i napiszę komentarz Real. Wy dajcie, kto jest za Barceloną, daje komentarz, daje łapkę pod komentarzem Barcelona. Kto jest za Realem, daje łapkę pod komentarzem Real. Zobaczymy, gdzie będzie łapek więcej. Poczekamy na to miesiąc. Dzisiaj jest 1 listopad, to 1 grudnia się dowiemy. Będę teraz już nagrywał regularnie. Filmiki będą się ukazywały raz w tygodniu czy 2 tygodnie, zależy, bo nie codziennie mam laptop, a nim nagrywam. Tak, to jest kamerka w laptopie. No i dobra. Akurat już 4 minuty, czyli minutę już tak gadam. Dobra, to żegnam się z wami. Trzymajcie się. Pozdrawiam, Skorpion. Cześć.